Cześć! Dzisiaj witam się z Wami już troszkę bardziej na relaksie, ale ten tydzień był naprawdę bardzo pracowity. W ubiegłą niedzielę mieliśmy zimną Zośkę, a okres po zimnej Zośce jest zawsze najbardziej pracowitym okresem wśród wszystkich ogrodników. Wiele rzeczy jest do zrobienia, dlatego ciężko mi było nagrać jeden odcinek taki na konkretny temat. Postanowiłam, że pokażę Wam po prostu, co robiłam w tym tygodniu. Tak więc tydzień zaczęłam od zakwaterowania wszystkich sadzonek w tunelach foliowych. Moje dwa tunele są już w pełni obsadzone lokatorami. Na pierwszy ogień poszły papryki, którym już zdecydowanie było za ciasno w pojemnikach, w których rosły do tej pory. Następnie do tunelu trafiły ogórki szklarniowe i melony. Podobnie jak w latach ubiegłych, część papryk będę uprawiała w pojemnikach, a w zasadzie to nawet w takich korytkach balkonowych. I papryki bardzo dobrze rosną w takich, w takich doniczkach, zwłaszcza te małe odmiany typu Sweet Bites bardzo pięknie owocują. Ogórki również w tym roku spróbuję uprawiać w pojemniku, a w zasadzie to jest to taki bardzo duży pojemnik, taka kastra budowlana. I jest to w ogóle rewelacyjna sprawa, ponieważ jedna taka kastra kosztuje około dwudziestu pięciu złotych, także jest to naprawdę niewiele za tak duży pojemnik. Zmieści naprawdę dużo. A dlaczego taki duży pojemnik? Ponieważ dużą część tutaj tunelu foliowego zajmuje mi inspekt, w którym trzymam rozsady po prostu wczesną wiosną i nie chcę go wypełniać ziemią, ponieważ tu później trudno by mi go było doczyścić, a jednak szkoda mi troszkę tego miejsca. Zdecydowałam się postawić właśnie taką dużą kastrę. W pojemniku nie zrobiłam otworów, ponieważ będzie on stał pod osłoną, będzie do niego doprowadzone podlewanie kropelkowe, także ta ilość wody będzie kontrolowana. Gdybyśmy chcieli taki pojemnik ustawić na dworze, no to jednak takie otwory należy w nim zrobić, żeby nadmiar wody, deszczu został odprowadzany. Większą część tej kastry wypełniłam ziemią kompostową. Na sam spód dałam kompost taki słabo przerobiony. Następnie dałam kompost taki dobrze przerobiony z worka. To jest taki kupny kompost. I sam wierzch tej kastry wypełnię ziemię, ziemią ogrodową. Tak więc dwie odmiany ogórków gruntowych posadzę w tej kastrze. Dwie odmiany normalnie tutaj w ziemi, w tunelu, plus jeszcze tutaj dojdą melony. Melony podejście tysiąc któreś. Zobaczymy, <laughs> jak w tym roku to wyjdzie.
Na miejsce docelowe trafiły również selery, pory i kapusty kalarepy, ale to już troszkę wcześniej. Nad kapustami pozostało mi jeszcze rozłożyć siatkę, ponieważ jeśli jesteście ciekawi, jak zabezpieczam moje kapustne przed wszystkimi nieproszonymi gośćmi, to film będziecie mieli tu do góry. Jak widzieliście na poprzednim filmie z zeszłego tygodnia, na miejsce docelowe trafiły już też dynie oraz bataty. Bataty wysadzałam na dwa sposoby. Pierwszy tradycyjny, czyli te, które ukorzeniałam wcześniej w ziemi. Filmik podlinkuję Wam tutaj do góry, jak w opisie filmu na dole, jak ukorzeniać bataty. I w formie sadzonek po prostu bataty trafiły do ziemi.
Drugi sposób wysadzania batatów postanowiłam przetestować za Waszymi radami, czyli ukorzenianie batatów bezpośrednio z bulwy. Odczepiłam sadzonkę batata bezpośrednio od bulwy i będę ją ukorzeniać bezpośrednio już w ziemi. Tutaj możecie zobaczyć, że większość już tych pędów ma korzenie, także ukorzenianie ich, adaptacja w nowym miejscu nie powinna im zająć długo czasu. Po prostu ziemia, w którą będziemy sadzić te bataty, musi być takim dobrze napita. Musi być właśnie takim błotkiem. Te bataty nie mogą obsychać, dlatego ważne jest też, żeby potem ziemię po wysadzeniu batatów wyściółkować słomą, czy trawą, czy jakimiś zrębkami, czy kartonem nawet, po to, żeby właśnie ziemia nie obsychała, tylko żeby jak najwięcej miały tej wilgoci. Wtedy znacznie szybciej puszczają korzenie i zaczynają się rozrastać.
Rozpoczęłam również wysadzanie pomidorów, które będą rosły na powietrzu, w sensie, no może nie w gruncie, ponieważ większość to są odmiany koktajlowe, które trafią do donic, ale chwilowe załamanie pogody, które spowodowało to, że w nocy było dosyć zimno, trochę ostudziło moje zapędy, żeby wszystko wysadzać, dlatego na swoje miejsce nie trafiły jeszcze wszystkie pomidory koktajlowe i nie trafiły jeszcze ogórki i cukinie, które będą rosły na powietrzu. Ale nie samym warzywnikiem człowiek żyje, dlatego również reszta ogrodu zasługuje w tym okresie, w połowie maja, na szczególną uwagę. I taką rzeczą, o którą przede wszystkim powinniśmy zadbać, jest nasz trawnik, który teraz bardzo intensywnie rośnie, wymaga koszenia co cztery dni i intensywnego podlewania. Na koniec pokażę Wam mój warzywnik, co tutaj rośnie, co nie rośnie i jak zarosło. Tak więc zapraszam Was na krótki, na krótki spacer. Rozpoczęłam również zbieranie już ziół, ponieważ zobaczcie sami, to jest moje oregano. Rośnie ono w donicy i zobaczcie, po prostu zaszalało w tym roku. Najlepiej ścinać je właśnie póki jeszcze nie kwitnie. Takie piękne, świeże, zebrane oregano po prostu zawiązuję na gumkę bądź sznurek i podwieszam w tunelu foliowym. On sobie parę dni wyschnie i jak ładnie zeschnie, to po prostu go wykruszę. Jeśli podobają Wam się filmy, to zachęcam Was do zostawiania komentarzy, do zostawiania kciuków w górę. Jest to najlepsza forma okazania wsparcia twórcom, ponieważ wtedy za Wasze reakcje filmy są pokazywane większej rzeszy odbiorców. Bardzo dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje, ponieważ przybywa Was bardzo dużo w ostatnim czasie.
Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.